Nowa Toyota Aygo pojawiła się już w polskich salonach.
Illusion.
Nowy model miejski wyróżnia się nie tylko atrakcyjną stylistyką zaczerpniętą z kultury młodzieżowej Japonii, ale także szerokimi możliwościami personalizacji nadwozia i wnętrza.
All my friends are addicted to ketamine.
Cennik nowej Toyoty Aygo będzie rozpoczynał się od kwoty trzydziestu trzech tysięcy dziewięciuset złotych. Model będzie także lepiej wyposażony niż poprzednik. Już wersja podstawowa otrzymała między innymi projektorowe światła główne, diody L E D do jazdy dziennej oraz kompletne wyposażenie z zakresu bezpieczeństwa. Toyota zakłada, że największym powodzeniem wśród polskich klientów będą cieszyły się edycje specjalne oraz wersje spersonalizowane przez samych nabywców.
I found my soul when I lost my religion.
Dlatego też w cenniku nowego modelu znalazła się młodzieżowa edycja Excite z charakterystycznym pomarańczowym kolorem nadwozia i czarnymi detalami oraz bardziej stonowana i elegancka wersja Exclusive ze srebrnymi elementami. Dodatkowo dzięki wymiennym panelom nadwozia i wnętrza każde Aygo może mieć niepowtarzalny styl i kolorystykę nadane mu przez właściciela. Aygo poprzedniej generacji z nadwoziem pięciodrzwiowym wyposażone między innymi w radioodtwarzacz C D i klimatyzację manualną kosztuje jedynie trzydzieści trzy tysiące dziewięćset złotych, czyli pięć tysięcy dwieście złotych mniej niż do tej pory.